Magazyn sportowy.
Arkadiusz Błaszczyk, dzień dobry. Słuchacie Państwo Radia Dla Ciebie w magazynie sportowym. Dziś finisz Ekstraklasy i zacięta walka o utrzymanie. Do końca pozostały już tylko dwie kolejki, ale spadkowicza możemy poznać już w ten weekend. Ze mną w studiu nasz stały ekspert, mistrz Polski Tomasz Sokołowski. Kłaniam się, Tomku.
Witam Ciebie, Arko. Dzień dobry Państwu.
W tym momencie realnie niepewne utrzymania są ostatnie w tabeli Podbeskidzie, Stal Mielec, która ma 3 punkty przewagi nad Podbeskidziem, oraz Wisła Płock, która ma 5 punktów przewagi nad ostatnim Podbeskidziem. Bardzo ważny mecz, Tomek, w sobotę. Podbeskidzie podejmie Wisłę Płock i musi to spotkanie wygrać. Wisła teoretycznie ma z tej trójki najbardziej komfortową sytuację, ale wyobraźmy sobie sytuację, że w Bielsku przegra. Wtedy sytuacja zrobi się naprawdę nerwowa i w Płocku również. Wszystko może się wydarzyć w tym momencie tak naprawdę.
Jak najbardziej. Tutaj Podbeskidzie walczy też i z mentalnością swoją, tak? Wiedzą, że są pod ścianą i każde potknięcie, no to już można powiedzieć odbiera im wiary w to. Ale dalej, dalej są w grze, dalej mają szansę. No i kolejne spotkanie, tak? W poprzedniej kolejce z Lechem wygrali 1-0 w końcówce spotkania. I wiemy, że kolejne spotkanie przed nimi, to co wspomniałeś, Wisła Płock, która no, wystarczy jej punkt, wystarczy jej remis, żeby już sobie zapewnić. Tutaj no, na pewno nie chcą tego zostawiać do ostatniej kolejki jedni i drudzy. Ciężkiego gatunku, można powiedzieć, ciężkiej wagi takie spotkanie i miejmy nadzieję, że i piłkarskie będzie dobre.
Stal Mielec w niedzielę podejmie Legię Warszawa, która powoli szykuje się do świętowania mistrzostwa. Szansy jej oczywiście nie odbieramy, tym bardziej, że w tym sezonie Stal już Legię pokonała.
Tak, i stale mimo meczu zaległego z Rakowem, gdzie tam przegrali w końcówce spotkania, no patrzymy na to, co oni robią i niesamowite to są rzeczy i teraz grają z Legią, tak? Później Podbeskidzie jeszcze gra z Legią, ale wiemy, jakim teraz składem prawdopodobnie wyjdą. Kilku kluczowych zawodników Legii nie ma, także spore szanse przed Stalą Mielec i tutaj, żeby sobie zapewnić już na własnym stadionie, nie czekać do ostatniej kolejki.
Tak, naszym słuchaczom przypominam, że nasz magazyn jak co piątek można również oglądać na stronach rdc.pl, tvpsport.pl i na Facebooku TVP Sport, gdzie czekamy na wasze pytania oraz opinie, kto waszym zdaniem spadnie z Ekstraklasy. Z tych najciekawszych pytań obiecuję skorzystamy, a być może macie państwo pytania do naszego pierwszego gościa. Przy telefonie trener piłkarzy Podbeskidzia, pan Robert Kasperczyk. Dzień dobry, panie trenerze, jesteśmy już na antenie.
Witamy gorąco.
Halo, halo, czy się słyszymy, panie trenerze? No, być może mamy jakieś kłopoty techniczne. Spróbujemy za chwilę jeszcze raz połączyć się z Bielskiem. W tym momencie Podbeskidzie teoretycznie w najgorszej sytuacji. 3 punkty straty do Stali Mielec. Jeszcze chciałem właśnie o tę Legię, Tomek, się zapytać, która wydaje się będzie rozdawała karty w tych dwóch ostatnich kolejkach. Teraz gra ze Stalą Mielec, w ostatniej kolejce gra właśnie z Podbeskidziem, czyli to właściwie ona rozda karty w tej walce o utrzymanie. Pytanie, jak Legia do tych dwóch meczów podejdzie, bo czy już nie jest w takim trybie wakacyjnym, trybie świętowania. Słyszymy, że Luquinhas już w Brazylii, Pekhart odpoczynek, czas na doleczenie kontuzji i tak dalej, i tak dalej.
Jeszcze dochodzi Slisz do tego, także tutaj Borus w ostatnim meczu nie zagrał i może też do końca sezonu nie zagrać, tak? Tu sprawdzenie Miszty w bramce. Na pewno tutaj jest też i pole dla trenera właśnie Czesława Michniewicza, który będzie chciał sprawdzić zawodników, którzy mniej grali, ewentualnie z akademii. Może też doczeka się po ciężkiej kontuzji Wesowicz kilka minut. Jest też Szołek. Czy tutaj będzie chciał ewentualnie w ten sposób tutaj dokończyć ten sezon, bo wiadomo, już mistrzostwo rozstrzygnięte. Na pewno też nie to, że będzie chciał po prostu przejść sobie tylko takie mecze, bo na pewno Legia nie jest takim zespołem i żeby sobie pozwolić, żeby w każdym meczu przejść obok spotkania.
Dostaję informację, że mamy już połączenie z panem trenerem Robertem Kasperczykiem, trenerem piłkarzy Podbeskidzia Bielsko-Biała. Kłaniamy się, panie trenerze.
<laughs> Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Udało się, do dwóch razy sztuka. Panie trenerze, w internecie akcja pod hashtagiem Wierzę w ten klub, wspierająca waszą walkę o utrzymanie.
Dzień dobry.
No, w tym momencie jesteście w najtrudniejszej sytuacji, ale no jestem pewien, że nadzieja nie umarła, a Podbeskidzie walczy do końca.
Oczywiście, że tak, jak najbardziej. Troszeczkę wynik w Poznaniu, tak powiem szczerze, skomplikował nam sytuację, bo liczyliśmy się z jakąś zdobyczą punktową drużyny Stali Mielec w meczach z Pogonią i z Lechem, natomiast no, przyznam się szczerze, że 6 punktów zdobyte przez Stal w tych dwóch meczach no, mocno nam nadwyrężyła układ nerwowy, ale staramy się zachować spokój i będziemy grać najbliższe mecze o pełną pulę.
Tak, skoro wspomniał pan o Stali, to ostatnio grali swój mecz zaległy z Rakowem. Było tam blisko, żeby wywalczyć cenny, cenny punkcik. Wtedy ich sytuacja byłaby jeszcze bardziej komfortowa. No ale gol w doliczonym czasie stracony i ostatecznie przegrana. No trochę to wygląda, jakby gdzieś tam opatrzność do was oczko puszczała w tych ostatnich kolejkach.
Może tak, może nie, bo podobna sytuacja była, tak jak wspomniałem wcześniej, w meczu na Lechu, gdzie w doliczonym czasie po aucie Forsella w 95. minucie Stal zdobyła bramkę zwycięską. Także ja bym trzymał się tego przysłowia, że bilans szczęścia i nieszczęścia jednak w piłce zawsze wychodzi na zero.
A szczęściu trzeba pomagać, panie trenerze. Trzeba na początek pomóc w tym najbliższym meczu, bo będzie to kluczowe spotkanie. Podejmujecie Wisłę Płock, która też przecież broni się jeszcze przed spadkiem. Różnica jest taka, że no im wystarczy remis, wy musicie to spotkanie wygrać. Pana zdaniem ta sytuacja jak może wpłynąć na przebieg meczu? Czy spodziewa się pan właśnie, że Wisła na remis na przykład będzie grać?
No, przyznam się, że mocno zamieniliśmy się z piłkarzy, trenerów, kibiców w ostatnim meczu Wisły Płock z Lechią Gdańsk. Chcieliśmy, żeby Wisła już miała spokój i zapunktowała. No tak się nie stało. Po porażce z Lechią Gdańsk sytuacja jest taka, że mamy 5 punktów straty, natomiast to są tylko liczby i realnie rzecz oceniając i znając realia polskiej ekstraklasy, tak naprawdę losy spadku i przede wszystkim utrzymania się tej jednej z tych dwóch oceniam drużyn rozstrzygną się między Stalą Mielec a naszą drużyną i bądźmy realni. Oczywiście będziemy grali o zwycięstwo, nie ma innego wyjścia, musimy wygrać. Natomiast no, też popatrzmy realnie, z kim gramy w ostatniej kolejce, a z kim gra u siebie, nic nie ujmując Zagłębiu Lubin, Wisła Płock, także chodzimy po ziemi, gramy oczywiście o zwycięstwo, natomiast no, będziemy też patrzeć na dzień następny i będziemy kibicować mocno Legii Warszawa, żeby w Mielcu pokusiła się o pełną pulę.
Panie trenerze, bardzo dobrze rozpoczęliście ten 2021 rok zwycięstwem nad Legią, później Zabrze, nawet te remisy, także wszystko jakby szło ku dobremu, tak? I tutaj patrzę na Podbeskidzie, oprócz tego, że bardzo dobrze grał u siebie, to tych punktów, tych wyjazdowych, no właśnie, to chyba może być gdzieś, czego może zabraknąć.
Może tak, może nie, dlatego że <laughs> jak uzbieramy ich dostatecznie dużo u siebie, no to może wystarczyć, ale może też nie wystarczyć. Oczywiście patrząc realnie, wracając do tej...
Że drużyna Podbeskidzia to jest taki, można powiedzieć, no gwarant punktów w domu niż na wyjeździe.
Tak. Zresztą te pierwsze dwa zwycięstwa, które odnieśliśmy u siebie w meczach z Legią i z Górnikiem Zabrze, było jakby pokłosiem naprawdę dobrze przepracowanego obozu w Chorwacji, w Poreciu, gdzie trenowaliśmy na bardzo dobrych boiskach, mieliśmy super warunki i jakby z rozpędu wjechaliśmy w Ekstraklasę, bo przecież wiemy, że pierwszy mecz z Legią był jeszcze 30 stycznia. Natomiast no, potem niestety ta <laughs> aura na południu Polski, jeszcze tutaj na Podbeskidziu, proszę mi wierzyć, bardzo nam skomplikowała ten proces treningowy i musieliśmy szukać takich surogatywnych boisk, które no nie do końca spełniały wymogi Ekstraklasy i troszkę tych punktów pogubiliśmy. Potem po tej przerwie na reprezentację, gdzie troszeczkę wiosny zawitało, znowu zaczęliśmy trenować na normalnych warunkach i mecz z Wisłą wygrany i dobre następne mecze, nie najgorszy mecz w Lubinie, chociaż przegrany na Śląsku Wrocław, pamiętamy, no i zwycięstwo z Lechem Poznań, więc troszeczkę to ruszyło. Natomiast nie ukrywam, że słabszy mecz w Gliwicach na pewno był pokłosiem, co było widać w szatni, tym meczem wspomnianym, już chyba po raz ostatni go wspominam, meczem Lecha Poznań ze Stalą Mielec, gdzie no niespodzianka, to mało powiedziane, co się tam wydarzyło, to była sensacja dla nas.
Panie trenerze, jak teraz postrzegać zespół? Oczywiście to nie jest tak, że w ostatniej kolejce jesteście na tym ostatnim miejscu, ale już jesteście od dłuższego czasu, ale patrząc na drużynę, na swoich zawodników, jak oni w tym momencie radzą sobie z takim dużym obciążeniem, bo to jest, ja wielokrotnie grałem i o wyższą stawkę i też się broniłem przed spadkiem i w ostatniej kolejce nawet przegrałem i też myślałem, że spadnę, ale tak się potoczyła tabela, że kto inny, także wiem, jak to się gra i to jest bardzo ciężkie obciążenie, duże można, mega.
Mhm. Tak, to prawda, to prawda. Natomiast proszę mi wierzyć, no, jesteśmy w takiej sytuacji, że też musimy patrzeć na innych. No, fajnie jest mówić, patrzmy na siebie, patrzmy na siebie. No, patrzymy na siebie, przegraliśmy mecz w Gliwicach, patrzyliśmy, co zrobi Stal Mielec w meczu z Rakowem. Raków wygrał. Teraz no, musimy też patrzeć na innych. I proszę mi wierzyć, ten mecz i ta bramka z rzutu karnego Ivi Lopeza w doliczonym czasie gry, no troszkę mi zespół, nie ukrywam, podniosła, nie, psychicznie i chłopcy jakby wrócili do takiej równowagi psychicznej, bo widać było, że wcześniej były troszeczkę 2-3 dni takiej głowa dosyć spuszczona, był taki marazm. Chcieliśmy to podnieść jak najszybciej, bo gramy przecież, dalej są dwie kolejki, mamy po tyle samo meczy, wygrywamy mecz i przeskakujemy, mówię hipotetycznie, wygrywamy mecz i przeskakujemy Stal Mielec w tabeli, więc oni będą musieli się martwić, jak punktować z Legią. Także naprawdę myślę, że ta końcówka sezonu <laughs> będzie ciekawa w wykonaniu obu drużyn.
Właśnie a propos tego najbliższego meczu, Tomek już wspomniał o waszej sile na własnym boisku. No statystycznie to wygląda tak, że macie w tym sezonie 6 zwycięstw i wszystkie te zwycięstwa odnieśliście właśnie u siebie. Pytanie jeszcze, jak pan ocenia tego waszego najbliższego rywala? Trochę podpytałem o atmosferę w Płocku, tam faktycznie mobilizacja jest straszna, bo czują tę niepewność wciąż o ligowy byt. Ostatnio grali z Lechią Gdańsk, porażka 1-3, ale to był co najmniej niezły mecz w ich wykonaniu. Nawet Kuba Rzeźniczak napisał na Twitterze, że jeden z najlepszych w tym sezonie. I właśnie jestem ciekaw, jak pan ocenia rywala najbliższego, no ich najmocniejsze atuty.
No, chyba nie skłamię i nie wymyślę żadnej jakiejś nowej teorii, jak powiem, że zespół Wisły Płock jest w tej rundzie, w tym sezonie bardzo chimerycznym zespołem. Potrafi zagrać naprawdę dobre zawody i nie punktować, a potrafi zagrać no, przeciętnie i punktować. Na przykład mnie się podobała gra Wisły Płock w obu ostatnich meczach, zarówno w meczu z Lechią, jak i wcześniej w Zabrzu, gdzie no, po mistrzowsku wypunktowali Górnika, no pokazały, że no, grupa zawodników, ta bardziej doświadczona, która no, praktycznie występuje w każdej formacji i w linii obrony, i w pomocy, i w pierwszej linii, no to są zawodnicy, którzy no jakby tak popatrzeć i sumować liczbę występów w Ekstraklasie zawodników Wisły Płock i Podbeskidzia, no to my naprawdę chodzimy po ziemi, jesteśmy tutaj naprawdę z dużą pokorą jakby ustosunkowani do rywala i wiemy, że my nie wiemy tylko, na jaką Wisłę Płock trafimy, o, w ten sposób, czy taką naprawdę no, grającą dobrze, zdyscyplinowanie i chcącą wygrać w Bielsku Białej, czy taką schowaną, która będzie chciała na przykład wyciągnąć tylko punkt, który daje pewne utrzymanie. No, ja mówię raz jeszcze, że ten mecz oczywiście bardzo ważny dla obu drużyn, natomiast no, realia jednak podpowiadają, że no oczywiście, jeżeli nie wygramy, no to już praktycznie rzecz biorąc jesteśmy jedną nogą w pierwszej lidze. Natomiast wiadomo, gramy o zwycięstwo, ale też zwycięstwo nam jeszcze nie gwarantuje utrzymania, bo musimy po pierwsze patrzeć na wynik Stali, a po drugie również patrzeć na siebie w meczu ostatnim z Legią Warszawa.
Czy kluczem do sukcesu będzie powstrzymanie Mateusza Szwocha?
I tak i nie. To znaczy, no, to jest zawodnik, który ma najwięcej swobody w środku pola.
I chyba ma największy wpływ na to, jak wygląda gra.
Tak, to prawda. I ma dużo swobody, zmienia sobie strefy działania, jest zawodnikiem nietuzinkowym, bardzo dobrze uderza w te fragmenty gry. Natomiast tu zespół wygra. Znaczy wygra drużyna, która będzie miała team spirit większy, bo nerwy wiadomo, gdzieś tam emocje duże, końcówka i tak dalej. I kto to wytrzyma? I ja myślę, no patrząc, ja jestem optymistą patrząc na swój zespół, natomiast no nie aż tak bardzo wnikliwie nie wchodzę i nie szukam na siłę dojścia do psychiki drużyny rywala, bo się domyślam, sam grałem w piłkę też i wiem, jak to wygląda. Natomiast myślę, że tutaj będzie troszkę takich szachów, aczkolwiek no nie wiem, na ile odważniej zagra z nami Wisła Płock i ten mecz jest tak naprawdę wielką niewiadomą, jeżeli chodzi o taktykę przygotowaną przez obu szkoleniowców.
Ale chyba od samego początku, chyba panie trenerze, no tu wygracie o zwycięstwo. Tutaj nie ma, znaczy oczywiście zachowując to, że żeby nie stracić bramki, bo to już się troszeczkę skomplikuje, ale to wy chyba macie tą moc i u siebie waszego stadionu. Oczywiście szkoda, że akurat już nie jest ta kolejka, gdzie, czy ewentualnie ten dzień, gdzie chociaż 25% mogłoby wejść, to by też wam dało troszeczkę tego, ale no chyba Tutaj chyba czujecie się na tyle mocni, żeby tu wydyktować od samego początku te warunki. Nie czekać, co Wisła Płock zrobi.
Tak, jeżeli przy Rychlińskiego w Bielsku Białej przegrały takie drużyny jak Wisła Kraków, Legia Warszawa, Górnik Zabrze czy Lech Poznań, no to tak naprawdę nie mamy kogo się bać tutaj, mówiąc takim językiem już ogólnym w lidze. Natomiast no też Pogoń, to o to chodzi.
Ja wiem, że stawka meczu jest no, ogromna.
Raz, że stawka, a dwa, że no Pogoń Szczecin pokazała, że można wygrać w Bielsku Białej i z tego meczu najbardziej wyciągnęliśmy wnioski. Ja myślę, że będzie to dobry mecz dla kibica.
Tak mówił pan, że też no, nie ma co kryć, no musicie patrzeć nie tylko na was, ale na waszych bezpośrednich rywali. No i pewnie też przyglądamy się Legii Warszawa, jak ona w tych ostatnich meczach się będzie zachowywać, kiedy już jest pewna mistrzostwa. Widzimy,
Zawodników tych kluczowych rozpuszcza.
tak, Luquinhas w Brazylii, Pekhart też w tych ostatnich dwóch meczach ma nie zagrać. Pytanie, czy faktycznie w tych meczach podejdzie na 100%. No, wy byście się ucieszyli, gdyby nie w tym ostatnim meczu, no ale teraz grają ze Stalą. Też pewnie chcielibyście, żeby podeszli do meczu maksymalnie skoncentrowani.
Tak, no ja bym chciał i tutaj nie wyrażę chyba jakiejś wyabstrahowanej opinii, chciałbym, żeby w obu meczach jakby no siły były równe. No ja myślę, że Legia jest takim zespołem, która nawet po zdobyciu mistrzostwa no nie pozwoli sobie na jakieś mecze i granie półśrodkami. To jest firma i jakby no noblesse oblige, tutaj mistrz Polski zobowiązuje do tego, żeby jednak w obu meczach tych ostatnich no pokazać się z jak najlepszej strony tymi zawodnikami, których pan trener Michniewicz będzie miał do dyspozycji, a przecież tak naprawdę na polskie warunki, na polską ekstraklasę, tam zawodnicy, którzy wchodzą z ławki, mieściliby się od razu w pierwszych jedenastkach w wielu, wielu zespołach innych w naszej rodzimej lidze, więc tutaj no wiemy, że jakimkolwiek składem Legia Warszawa by nie wyszła, no trzeba się po prostu sprężyć na maksa i grać i tyle.
Panie trenerze, mam takie pytanie, jak już pan objął zespół Podbeskidzia, czy patrząc na ten czas, który minął i te spotkania, czy jakiegoś spotkania pan bardzo żałuje, które się tak było w waszych rękach mocno, a gdzieś po prostu no, gdzieś uciekło?
Tak, straszliwie, straszliwie żałujemy.
Mam jedno takie spotkanie, ale nie wiem, czy trafimy.
No, straszliwie żałuję meczu i porażki w meczu ze Śląskiem Wrocław.
Dokładnie, dokładnie, bo to chyba, no to by też patrząc na te inne, jak strzelając 3 bramki na wyjeździe, jak się toczy spotkanie, to chyba no tutaj można było wycisnąć więcej z tego.
To strasznie, strasznie. Tak, chcieliśmy wygrać i przynajmniej ten pierwszy, wtedy nie wiedzieliśmy, że zostanie nam tylko jeden z Legią, tak jak teraz rozmawiamy. Natomiast no, byliśmy bardzo blisko, w 81 minucie zdobywamy bramkę na 3-2.
Cieszymy się niemiłosiernie, a 5 minut później już przy stałym fragmencie bez krycia jeden zawodnik przyspał troszeczkę krycie przy stałym fragmencie, też niepotrzebny faul, no i mamy 3-3, a już w 95 minucie dostajemy sztukę na 4-3, to już ręce opadają.
Właśnie. Wiem, to jest to. Ale no też inne spotkania wam też przyszły, tak? Gdzieś tam, jak pan powiedział, bilans musi wyjść na zero. Gdzieś się straciło, ale no właśnie, taki obraz spotkania może właśnie nie dać tego momentu dobrego później.
Tak. To prawda i mieliśmy taki mecz na przykład z Górnikiem Zabrze, gdzie w 90 minucie Kamil Biliński zdobył bramkę głową na 2-1 i kilka minut później sędzia zakończył mecz, także no wszystko się sumuje.
Tak.
Panie trenerze, sytuacja jest trudna, ale życzymy powodzenia w tej walce o utrzymanie i wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam.
Trafnych decyzji personalnych i dobrego wyboru.
Dziękuję i serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia.
Robert KASPERCZYK, trener piłkarzy Podbeskidzia, który zajmuje ostatnie miejsce w tabeli.
Do usłyszenia.
Jutro podejmie Wisłę Płock w takim kluczowym meczu, który być może przesądzi o tym, kto spadnie, a kto utrzyma się w lidze. To spotkanie w Bielsku-Białej o 15:00. A w magazynie sportowym powoli kończymy tę pierwszą część. Zostajemy w studiu z Tomaszem Sokołowskim. Dołączy do nas w tej kolejnej części Ivica Vrdoljak, były kapitan Legii Warszawa, dziś menedżer piłkarski. Mam nadzieję, zdradzi nam kilka ważnych informacji, ponieważ w tym tygodniu był w Warszawie, żeby porozmawiać z dyrektorem sportowym Legii o nowym kontrakcie Vesovicia. Warto też nas słuchać, ponieważ ogłosimy w tej drugiej części nominowanych w plebiscycie RDC na sportowca kwietnia na Mazowszu. Nie odchodźcie więc daleko, polecamy się za kilka chwil po wiadomościach, które już teraz w Radiu dla Ciebie.